Dzień dobry, witamy kolegów hodowców. Jesteśmy w miejscowości Liszki, w której odbędzie się piąty lot próbny. Postanowiliśmy się dzisiaj wrócić, bo było bardzo mglisto, byliśmy w Libiążu, ale wróciliśmy się tutaj. Koledzy, jeszcze chciałem powiedzieć, że lot czwarty nie został nagrany, ponieważ zawiódł nam sprzęt nagrywający. Także serdecznie przepraszamy. Dzisiaj nagrywamy, więc będziemy pomalutku gołąbki wypuszczać. Jest godzina dziewiąta.
Seven miles from Lover's Lane, got a taste on my lips.
Pogoda na miejscu jest dość ładna teraz. Także mgły już tutaj wróciliśmy się, to mgły już mgieł nie, nie widać. Także myślimy, że będzie dobrze. Koledzy, chciałem jeszcze powiedzieć, tam będzie jeszcze napisane na stronie, że z ostatniego lotu treningowego, czyli to będzie w czwartek, jak się ino uda, jak będzie pogoda ładna, to yy, chciałem taki prezent zrobić dla kolegów, czyli pierwsze trzydzieści siadających hodowców będzie miało następną edycję dwa tysiące siedemnaście jednego gołąbka gratis. I to jest od nas z M W G Dobczyce taki prezent. Także gołąbki ładnie obierają kierunek. Widzę, że już nawet obrały kierunek i już, już postanowiły zabierać się w stronę gołębnika. Także pozdrawiam kolegów, dobry lot.
Like I'll never be, 'cause I've never known love like this.